Witam w Battellands. Dzisiaj krótki odcinek zrobimy. Dwie walki będą. Dwie. Jak chcecie, mogę zrobić też, e, też odcinek Bambik i w komentarzach piszcie pomysły, jaką bronią będziemy grali. Jak, jak, jak czyjś pomysł mi się bardzo spodoba, to przypnę mu serduszko. I przypnę serduszko i zagramy. Cheat, cheat, R, cheat, R, C, I, I, T, R. Cheater, no Bambiku. Głupi bambol, dziki. Głupi bambol, głupi jest, głupi bambol. Apteczka też moja jest, głupi bambol. Głupi. Czemu on nie wziął apteczki? Bo on bierze takie małe. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj, tutaj, szybciej. O, druga apteczka. Poczekam na ciebie. Dobra, szybciej. <clears throat> Tam idziemy, tam, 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 tam. Gram z ruskim typem. Progi. Dobra, szybciej, bo mamy szansę to wygrać.
Pomszczę się. No nie, bambiki głupie. Joe Quiz. O Jezus, te, Jezus, bambole jakie głupie. John. To... Dobra. Dobra, dobra. I jak mówiłem, jeszcze ostatnia walka. Dobra. No, które ja miałem te miejsce? Drugie, to teraz które będę miał? Bo jestem ciekawy. I jeszcze, e, jeszcze jak będzie pod moim kanałem jeszcze tak około dwudziestu subskrypcji, e, to wtedy pojawia się nowa gra. Jakaś nowa gra. A, a he, i, i, i postaram, no bo Helix Jump było trochę nudne. Więc szybko, jaki bambop ze mną gra. Ludzki typ Bolt Chicken, Bolt Chicken, Bol, Bob Chicken. Bob Chicken, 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 Chicken. Dobra, chodź, pewnie jakieś bambole leży tu pójdą. Ale my będziemy pierwsi. Pierwsze. Dobra, szybciej, szybciej, szybciej. Głupich bamboli nie ma, nie ma bamboli, nie ma bamboli. Zero stresu bez bamboli. I spokojnie idziemy. I teraz skampimy się tyry oszykę. Gdzie ty, gdzie ty bambiku, gupi, idziesz o tutaj mam iść. Bob, Bolt Chicken, Bolt Chicken, Lord Chicken. <laughs> Tu bambiki pewnie jakie pójdą, więc chodź. Tu bambolu, chodź tutaj i idziemy. Dobra. Szybko, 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 szybko. Szybko. Załatw bamboli.
Kurzyłeś mnie, typo. Chodź, idziemy tu. Nie, nie, stre- do strefy. Buwa, buwa. Ale bambol, głupi bambol! O Jezu, on się tam kampi! Pier... Duże. Bolt chicken. Wi, ale w ogóle nie strzelano normalnie. Bolt chicken to jakiś pis. Głupia, więc, więc pa. Jeszcze zapomniałem o pożegnaniu. Polecam zasubskrybować mój kanał, bo będzie nowa gra. Dać lajka pod tym filmem i dać pomysł, jaką bronią by grał Bambik. Tutaj macie do wyboru. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. I polecam jeszcze zasubskrybować e, albo dać lajka kanałowi Antka. Antkowi. Z, y, I to nasze pożegnanie. Pa!